Dzień dobry, nerdy. Wiem, że nie każdy wymyśla fluff, historię i mapy do swoich terenów i stołów, ale to pewnie ci sami ludzie, którzy nie nazywają swoich figurek i nawet mi ich nie szkoda. W każdym razie do terenów z pierwszego pudełka warcry'owego wymyśliłem miasto Mordgrave. Wcześniej nazywało się Mordgrove, ale spadła na nie klątwa i okoliczne lasy zmieniły się w wieczną jesień. Tak, to całkowicie nowatorska historia, czemu pytasz? Oczywiście tereny z pierwszego pudełka są doskonałe i po dodaniu paru drzewek i winorośli wyglądają całkiem fajnie, ale chciałem coś bardziej zabudowanego i gotyckiego, przypominającego miasto z Bloodborne'a, które przyniosło nam tyle chwil radości. Pomyślałem, że do tego nadadzą się idealnie podziemia z serii Dungeons and Lasers ze znanego nam skądinąd Archon Studio. Pudełko mam z Kickstartera wersji Woodhaven, do którego swoją drogą jak zawsze dali absurdalną ilość stretch goli. Pierwszy etap planu jest taki, żeby zrobić platformy podwyższenia, na których będzie można umiejscowiać inne budynki, na przykład te pasujące tu idealnie klimatem z ogrodów Mora jeszcze batlowego. Trzeba przyznać, że jest to porządny produkt i ramki są bardzo solidne, ale wycina je się bardzo prosto i przy jakimś serialu, który leci w tle, to jest po prostu moment. Podłogi można tymczasowo łączyć od spodu hmm, łącznikami. Tutaj oczywiście uwaliłem wszystko klejem do plastiku, żeby się trzymało na później. Plan jest taki, żeby ta platforma, będą dwie takie, miała rampę, tak że można było wjechać na górę konno. Wszystko to oczywiście według ustalonego wcześniej planu, którego teraz na trzeźwo nie jestem w stanie zupełnie zrozumieć. Oczywiście rzuca się w oczy podstawowy problem. Jest to doskonały zestaw do oddawania wnętrz takich jak podziemia czy zamek. Ściany można zamontować między podłogami albo na ich środku, nawet na krawędzi dzięki specjalnym łącznikom. Natomiast oczywiście nie jest to zaprojektowane w ten sposób, żeby ściany były pod spodem. Można teoretycznie dokupić odpowiednie łączniki, ale są bardzo nieeleganckie, a może inaczej, nie pasują do tego, co chcę uzyskać. Przyznam, że miałem spory problem z tym, żeby przykleić ściany pod spodem. Klej do plastiku nie trzymał na tyle szybko, żeby dało się zrobić wygodnie. Oczywiście przypomniałem sobie później o istnieniu superglue i że wszystko można brute force'em na siłę zrobić. Same ściany ze sobą też ciężko skleić, gdy nie mają zakotwiczenia w podłodze, ale ponieważ ich krawędzie są ścięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, by mogły tworzyć yy, zakręty, w tym miejscu można kawałek plastikowej ramki wkleić, który powinien to wszystko utrzymać w miejscu.
Tak wyglądają dwa pierwsze elementy sklejone i z niepotrzebnymi w tej konfiguracji otworami zaklejonymi miliputem. Jak widać, posiłkowałem się tutaj mocno ramkami, kawałkami plastiku, które zostały po innych figurkach, do wzmocnienia zarówno ścian, jak i tej rampy. Jest to dostateczny dowód na to, że takich rzeczy nie należy wyrzucać, bo zawsze się przydadzą i nie należy słuchać głosów, które ci mówią, że to jest niepotrzebne zbieractwo i hoarding i już tak nie mogą żyć i odchodzą z dziećmi. Jak widać w tunelu, który jest tutaj, nie ma jeszcze ścian, ale zaraz to naprawimy. Po nieudanych eksperymentach z plastikardem okazało się, że zwykła tektura i znowu kawałek starej ramki wystarczą mniej więcej, żeby to wyglądało. Skalą archonowe podziemia pasują idealnie do warhammerowych ludków, natomiast nie do końca jestem zadowolony z tego, co zrobiłem z Miliputem i mamy mały, drobny problem z rampą, który udało się rozwiązać, wywalając wszystko piaseczkiem i kamyczkami. I to chyba tyle na część pierwszą tego projektu. Mam nadzieję, że docenicie, że gdyby to był amerykański YouTube, byłoby pięć minut samego wycinania przynajmniej, gdzie w międzyczasie bym opowiadał o problemach chorobowych mojej rodziny. W następnym odcinku wrócimy do terenów z Archon Studio, bo będę starał się wkomponować w to ich katedrę z linii Rampart. Pozostaje jeszcze rozdawnictwo na koniec. W klimacie, żeby było, będzie książka Cursed City, zasponsorowana przez moje nieogarnięcie, bo zamówiłem ją dwa razy i to z różnych sklepów. Jest to wersja angielska paperback. Żeby wziąć udział w losowaniu, należy zostawić pod filmem komentarz, w którym będzie napisany, między innymi oczywiście nie musi być tylko hashtag Mordgrave. Tu powinienem dodać jeszcze, że biorący udział powinien być subskrybentem i zalajkować też film i zalinkować też ten film w jakimś innym miejscu, ale oczywiście nie jestem w stanie tego sprawdzić, więc róbcie jak chcecie, wystarczy tak naprawdę tylko ten hashtag w komentarzu. Wysyłka będzie paczkomatem tylko na terenie Polski. Losowanie będzie w okolicach drugiego kwietnia. I to tyle na dziś. Do zobaczyska.